Pijemy wasze zdrowie, niech cały świat się dowie, jak bawią się Polacy, kiedy są już po pracy. Wódeczka jest polana, twarz mocno roześmiana, gdy disco polo gra, nasza biesiada trwa. Pijemy wasze zdrowie, niech cały świat się dowie, jak bawią się Polacy, kiedy są już po pracy. Wódeczka jest polana, twarz mocno roześmiana, gdy disco polo gra, nasza biesiada trwa. Czy piątek, czy sobota, napić się jest ochota, nalej każdemu szota, walniemy go w górę. Za całe nasze życie, w zdrowiu i dobrobycie. A jeśli to słyszycie, teraz wszyscy chórem. Pijemy wasze zdrowie, niech cały świat się dowie, jak bawią się Polacy, kiedy są już po pracy. Wódeczka jest polana, twarz mocno roześmiana, gdy disco polo gra, nasza biesiada trwa. Pijemy wasze zdrowie, niech cały świat się dowie, jak bawią się Polacy, kiedy są już po pracy. Wódeczka jest polana, twarz mocno roześmiana, gdy disco polo gra, nasza biesiada trwa. Francuz sączy te wina, Niemiec pije browary, my wolimy gorzałkę, która daje nam pary. To słowiański przywilej, bawić się aż do rana, mamy to już we krwi, to nie do pokonania. Czy to nad morzem, czy to w górach, tak na Mazowszu, jak i Mazurach, na całym Śląsku i na Podhalu, wszyscy rodacy, wypijmy za nasz naród. Pijemy wasze zdrowie, niech cały świat się dowie, jak bawią się Polacy, kiedy są już po pracy. Wódeczka jest polana, twarz mocno roześmiana, gdy disco polo gra, nasza biesiada trwa. Pijemy wasze zdrowie, niech cały świat się dowie, jak bawią się Polacy, kiedy są już po pracy. Wódeczka jest polana, twarz mocno roześmiana, gdy disco polo gra, nasza biesiada trwa. Pijemy wasze zdrowie, niech cały świat się dowie, jak bawią się Polacy, kiedy są już po pracy. Wódeczka jest polana, twarz mocno roześmiana, gdy disco polo gra, nasza biesiada trwa. Pijemy wasze zdrowie, niech cały świat się dowie.
Ursusie, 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 muszę ci powiedzieć, jak ja kocham cię.
Jesteś mocny, niezawodny, na ciebie lecą wszystkie flądry, ciągniesz lepiej. Ogląda się każda nastolatka.
Jak bawią się Polacy, kiedy są już po pracy. Wódeczka jest polana, twarz mocno roześmiana. Gdy disco polo gra, nasza biesiada trwa.
Cały tydzień haru haru, a na weekend buch do baru. Kelnereczki świstu gwizdu i pieniądze poszły. Cały tydzień haru haru, Rzeszów, Rzeszów, Cały tydzień haru haru, cały tydzień haru haru, a na weekend buch do baru. Kelnereczki świstu gwizdu i pieniądze poszły. Cały tydzień haru haru, a na weekend buch do baru. Kelnereczki świstu gwizdu i pieniądze poszły. Cały tydzień haru haru, a na weekend buch do baru. Kelnereczki świstu gwizdu i pieniądze poszły.